Miejsce, które stało się miejscem pamięci o II wojnie światowej dokładnie 72 lata temu, 17 grudnia 1942 roku. We wrześniu, dokładnie 6 września 1942 roku Niemcy na terenie całej rejencji ciechanowskiej przeprowadzili zmasowaną akcję, w wyniku której aresztowali część członków ZWZAK. W tym z terenu Pułtuska aresztowali dwie osoby i dobrze trafili. Był to zastępca dowódcy komendanta obwodu, pułkownik Bronisław Dębiński, pseudonim Dąb, i dowódca pierwszego oddziału tegoż obwodu, pseudonim Kuba, czyli Juliusz Kubis. Zostali oni aresztowani i zatrzymani w pułtuskim więzieniu. Tam byli poddani długiemu, brutalnemu śledztwu do 4 listopada. Nie wydali nikogo. Wobec czego Niemcy zaprzestali tych działań. 4 listopada wywieźli ich do Działdowa, a po czym sąd w Ciechanowie skazał ich na karę śmierci. Kara śmierci świadomie została przez Niemców przeprowadzona w sposób taki niecodzienny, mianowicie no, tuż przed świętami jesteśmy, czyli 17 grudnia właśnie tutaj spędzono ludność na rynku, na ten nowy rynek. Przymusowo, publicznie dokonano egzekucji przez powieszenie tych dwóch wspomnianych członków Armii Krajowej oraz jeszcze dwóch osób zatrzymanych, jednej w Jednorożcu, drugiej w Przasnyszu Henryka Smolińskiego i Stefana Krzykowskiego z Jednorożca. Wszyscy czterej zostali powieszeni. Przed śmiercią, wedle relacji świadków, krzyczeli: niech żyje Polska, albo jeszcze Polska nie zginęła. Niemcy nie dali zdjąć ich ciał, one zostawały na tej szubienicy praktycznie do świąt Bożego Narodzenia i tuż przed świętami zostały usunięte i zostały pochowane w zbiorowej mogile na pierwszym cmentarzu tu u nas w Pułtusku. To jest ta mogiła, w której oddajemy cześć przy okazji świąt Armii Krajowej. Takie zbiorowe miejsce pamięci, tym bardziej, że kiedy budowano tu po wojnie pomnik, zebrano ziemię z mogił wszystkich miejsc pamięci, miejsc męczeństwa Polaków w II wojnie światowej z całego ówczesnego powiatu pułtuskiego. I to jest miejsce, no, dosłowne miejsce zbrodni, ale też symboliczne miejsce kaźni dla całego terenu powiatu pułtuskiego i my musimy tu co roku być.
Warta na posterunek! Marsz! Stój! Tył! Front!
Mocno zaangażowane w struktury polskiego podziemia. Obaj aresztowani byli przed wojną żołnierzami, podoficerami 13 Pułku Piechoty.
Podobno pan był świadkiem tych morderstw tutaj.
Tak, byłem tutaj obecny od samego początku, bo Niemcy mnie spędzili. Jechałem ze swoim stryjkiem z Popław i nas w Krzyżówkach spędzili, tam już tam zatrzymali konie tam, a my musieliśmy przyjść przyglądać się tutaj. Nie wiedziałem, gdzie i po co nas prowadzą. Dopiero jak zobaczyłem szubienicę, dopiero wiedziałem, co to się będzie tutaj działo. No i po pewnym czasie przyszedł Niemiec, przyprowadził Polaka, Polak zarzucił sznurek na ten, wysoko na belkę, Niemiec wszedł po drabinie, dopiero uwiązał te pętel i za jakieś dopiero godzinę czasu przyjechała ciężarówka, a ludzie spędzili z całego Pułtuska, było bardzo dużo ludzi. Także nic, nawet taki okowiec był ze mną, to stał, ale mówi, to nic nie można zrobić, bo to wszystko za dużo ludzi jest. I tak było do czego, jak ich przywieźli ciężarówką, ręce w tym związane mieli, skute, zeskakiwali tak na ten, przyprowadzili każdy na swój taboret, taborety były postawione już pod każdą pętlą. No, kto pętel zakładał, to nawet nie wiem, czy się wykręciłem, czy jak, bo to było napięcie, miałem 16 w ten czas lat, to byłem młodym chłopcem. To było dla mnie straszne przeżycie. No, ale przyglądać się musiałem, z tego nie dała rady. Tak, ręce i nogi jem skuli, ale serca nie skuli jem, nie. Serce mieli twarde do końca.
I do dzisiaj pan tę traumę pamięta.
Ja tego nie mogłem zapomnieć nigdy. Ja teraz mieszkam w Pułtusku blisko tutaj, to bez przerwy przychodzę tutaj i patrzę na to, co się działo 72 lata temu. Tak byłem obecny do samego końca prawie.
Marsz na koloni! Broń!